Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z PUBG na moim kanale. Obok mnie wylądował na dachu jakiś koleś, więc nie mam tutaj czasu na za jakieś mega długie przywitanie, tylko trzeba zrobić tutaj, ludzie, potężną rozwałkę, nie? Więc jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, dużo ludzi dookoła nas, FPS-y, jak widzicie, już delikatnie lecą, tak to w PUBG wygląda. Dobra, bierzemy to, bierzemy meczkę, załadujmy to szybciej. Bierzemy sobie to, bo dwójka nam się przyda, beryl, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej na blisko, żeby tutaj czyścić ziombli, amunicję podnosimy, pach, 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 mini, mini tutaj zakładam, Jezu, jak mi się język zaplątał, bo to jest, ludzie, tyle emotion w tym momencie, że to jest szok. Dobra, bierzemy tutaj to załadowane mamy, to mamy załadowane. Troszkę więcej ammo by się przydało, bo mamy tego nie za wiele. Ale dobra, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, już mamy amunicję. Załadujmy to mocniej. Weźmy to i jedziemy teraz na dach. Na dachu czuję, że jakieś heady możemy ustrzelić tutaj. Czekajcie, tutaj czysto. Ej, lądowało tutaj na dachu co najmniej dwóch gości. Widziałem, jak lądowali. Tam jeden na 100%, ale... Widzicie, już go nie ma nigdzie. Zaraz nam się wychyli z jakiegoś okna. A, rzućmy mu tam. Takiego granacika. Tutaj na przykład. Pyk. Śmiesznie było, jakby nagle gość zginął, nie? To był hit. Jakiś. Pyk. Czy umiem rzucać granaty jeszcze? Idealnie, patrzcie. Dwa rzuty, dwa celne w 100%. No i jest ziomo. Się boję, że to wszystko pójdzie w murek. Czyściutko. O, coś się serwerek chyba zamulił. Chwilowo nas odkleiło. Czekajcie, tego nie widzę. O! Dobra, mamy jednego fraga. Ciekawe, czy jego też odpięło. Możliwe, że serwerek <laughs> wyrzuciło i to podpinało ludzi. Niektórzy się podpięli, niektórzy nie. No, unlucky sytuacja dla ziombla, czekajcie. Tu jest jakaś pajacerka. Podjazd zrobimy od razu, na szybko. Tak, nie mam najda drugiego, że zapodać. On nie wie, ja wiem. Dobra, mamy drugiego. Tak się, ludzie, gra na podjazdy. Mówiłem, że będą gierki na podjazdy, to robimy teraz gierki na podjazdy. ACSLR, bierzemy to. To wyrzucamy, to bierzemy. To sobie damy tutaj, strzykawę biorę. A coś jeszcze? Nie. Mamy wszystko, dobra. Scope dwójka, na tej dwójce musimy pograć. Podbródek, kątówkę sobie wezmę. Czy kątówka? Kątówkę chciałem, nie to. Podbródek, kątówka, o. No i git.
Kolejny ziomo. To nie mój ziomo, to jest najgorsze. Dobra, leży. Trzeci frag na koncie. Słyszałem, jak to chodził. Wiedziałem, że on może wychylić, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Więc trzech mamy wyjaśnionych tutaj. Ładnie, elegancko to wchodzi. Poka, wariacie, co miałeś. Apteczkę, skopa 4. A coś jeszcze? Nie. Wintory zumpik, tego nie chcę. Ej! Zaczęliśmy mecz z trzema fragami na wejściu. Więc wydaje mi się, że to wynik bardzo dobry. Nie, dawno takiego meczu nie mieliśmy. To jeszcze Miramar w ogóle jest, to jest też hit. No na Miramarze to wiecie, jakie mam często statystyki. A to kurczę, wjeżdżamy jak do siebie. Aktualnie strefa jest tam. Nie, na Los Leones wylądowaliśmy. O, masz. Hot drop trochę nawet, bym powiedział. No i taki hot, że kurczę, gierka się odpaliła. To wyrzucamy, to wyrzucamy, to biorę, bo nie miałem quick draw. I bierzemy zestaw. Jedzie ktoś. Jedzie chłop. Podjedzie tutaj? Nie, on to chyba w innym kierunku pojechał. A miałem nadzieję, nie, że mi się wystawi tutaj gdzieś. I go będę mógł kropnąć, niestety. Przyszło nam biec z buta. Tak to czasami też bywa. Pamiętajcie, nie zawsze duper podjedzie do każdego miejsca. Dobra, tutaj czysto, tutaj czysto. Drzewko, to mnie nie interesuje. Dobra, jesteśmy na jakichś górkach, jesteśmy bardzo wysoko od wszystkiego, słyszę jakieś strzały. Ale nikogo nie widzę i widzę tutaj motorek jakiś jedynkę do przejęcia, to jest buggy, więc też będzie z czym, będzie czym odjechać w razie czego. Ale fajnie było to jakiegoś heada upolować, nie? To by było miłe. O, panie! Ale dupa C4 gdzieś tutaj na blisko. Ładnie się ktoś bawi tutaj, no ładnie chłopaki. Pokażcie, gdzie ta C4 poszła. Tutaj gdzieś powinna pójść. Na tym hangarze. Ale nikogo nie widzę. No nic, ludzie. Żadnych oznak życia. Słyszę jakiegoś kara tylko, ale no przeciwników nie ma. Czy są, tylko pochowani. Czy z tych górek zejdę w miarę bezawaryjnie? Dobra, myślałem, że to się ześliznę mocniej i będzie bolało. Dobra, uda się zejść bez szwanku. Tutaj i tutaj. Mamy to.
Tutaj wybuchło to C4 i chciałbym to mega sprawdzić, nie? O? Czy tam w domku goś wystaje? Czy mi się wydaje? Nie, tam opona jest jakaś, dobra, myślałem, że koleś jest. Byśmy sobie mogli strzelić, nie? Delikatnie. No nic, podchodzimy dalej. 3 fragi na razie, no ładnie, ale jeszcze z 5 by się przydało. Dobra, już nie pędzi. Ale usłyszałem go w ostatnim momencie, bez kitu. Coś mi tam w tle, wiecie. Szumiało troszkę, no i jest. Scope 6, no i gitara, chłopie, kara miałeś. Już go nie masz. A żeś najeździł? O panie, życiowy rejs. Aż głowę stracił. Tutaj czysto, dobra, bierzemy ten samochód chyba, nie? I ogień stąd. Jak wydawało mi się, że jeszcze jeden rower słyszałem, ale nie byłem pewny do końca. Więc warto się tutaj rozglądać cały czas. No to C4 tutaj, no nie podobało mi się. Się boję, że ktoś może być mocno wcelowany. Dobra, jadymy do strefy. Tutaj gdzieś sobie przejmiemy te okolice. Bo czuję, że nie tylko ja będę rotował do tej strefy stąd. Więc można się tutaj ładnie gdzieś przydupcyć, nie? Żeby nikt tędy nie przejechał oprócz nas. Ktoś za bardzo nie ma gdzie, żebym chciał. Ej, to auto jakieś dziwnie mega jeździ, biorę to Corrado, co to stoi. Myślę, że tym się dziadostwem nie da jeździć. Dobra, przejmujemy następną furę. I ciśniemy tutaj, ciśniemy. Tutaj sobie podjadę. Wydaje mi się, że to wygląda jak fajna miejscówka, gdzie można zdobyć fragi. Jeżeli nie zdobędziemy, no to peszek, nie? O! Czekajcie. A, tu leci ta ewakuacja. Myślałem, że drop leci. To byśmy sobie dropnęli go. Nie wiem, czy tam koleś jeszcze jest na ty... O, spadochron leci, dobra, jedziemy tam. Oho, no to pojechaliśmy. No to żeśmy najechali. Psu w dupę. Ale czekajcie. On tego nie wie, że ja się tutaj przewróciłem, a ja wiem, że on leci. On leci na tego kampa. Może mieć twarde lądowanie zaraz. Z kuleczką w głowie. Na co ty, chłopie, lądujesz? Na te domki, na 100%. Lot ludzie na te domeczki. Może we mnie wleci. Gorzej jak ja to przegram ten pojedynek. Niesprawiedliwy oczywiście. Zobaczymy, w którą stronę będzie niesprawiedliwy, czy dla mnie, czy dla niego. Mamy go dosyć nisko, dobra. Ej, go strasznie laguje, widzieliście? Tak się chłop teleportował?
Dobra. Leży. Ale przy lądowaniu go strasznie, strasznie teleportowało. Dlatego ciężko było trafić. Piąty frag. Piąty? Wydawało mi się, że na dole w informacjach był szósty. No ale dobra. Dłużej chłop leciał tym spadochronem <laughs> niż sobie tutaj pograł. Weźmy tej amko trochę z niego. No i kolejna strefa. Trzeba biec z buta niestety, bo samochód straciliśmy przez moją głupotę. Tak to bywa, moi drodzy. Tak to bywa. Junkyard. Kolejna miejscowa do przejęcia. A my na razie mamy piecholota, ale mamy scope'a 8. Więc nie jest źle. Są z tego jakieś plusy. Mamy Beryla, który dosyć dobrze strzela, jak widzieliście. Nie ma wad fabrycznych. To można na razie sypać. O, ty cwaniaczku najgorszy. Nietrafiony. Wiesz co będzie najgorsze, jak gość mnie trafi w łeb i mnie zabija. Ja nie wiem czego... Trafiłem? Ale ktoś mi go skroił z mini, widzieliście? Ja chłopu załadowałem skara chyba i ktoś go z mini dobił tylko. Tak to wyglądało przynajmniej. No widzicie, zły strzał boli całe życie. Niestety. No dobra, lecimy dalej. Biorę tego bagiego. Gościu, z tym mini to ty już pal gumę, bo... Tu mamy wariacika jadącego. Rozlał się trochę, ale... Niewystarczająco, dobra. Strzał jeden na ślepo. Pyk! Drugi strzał na ślepo. O ty! Ale ninja, widzieliście? Ani raz go nie trafiłem, dobrze unika. Never mind. No, amunicję musimy uzupełnić. Też tak strzelałem trochę jak badziewiak jakiś, no ale... Myślałem, że coś wejdzie w końcu. No nie, nie pykło. Fakt, coś mi wpadło na język, jak się oblizywałem. Dobra. Napój energetyczny. Tu nie ma nic dla mnie. Kamizelkę jakoś bym podniósł. Jedzie, jedzie, jedzie. Póki co ty.
Dawaj go! Ale Robercik pojechał szybciutko, nie? Robercika nie zatrzymaliśmy. Jest mocny zawodnik. No są tutaj rotujące chłopaki, ale my tych fragów nie zdobywamy. Nie ma tego dla nas. Dajmy ze dwa zestawy do tyłu. Więcej ammo, bo tutaj strzelamy bardzo dużo. Do wszystkiego, co się rusza. Jest bite, nie? To asysty powinny wchodzić jakieś, a nie. Takie jakieś, wiecie. Wchodzą strzały. Bez życia. Jest gość tam na górce. Puch. Wow! Ej! <laughs> Tak to można w PUBG grać. O kurczę, mamy nowego TikToka, widzowie. Więc jeżeli chcecie więcej takich akcji zobaczyć, no to zapraszam na mojego YouTube'a. <laughs> Ale to zrobiliśmy teraz. Jasna dupa. Przymierzyłem go pięknie. Dobra, spadamy stąd. Spadamy stąd. Ale poszło. Się chłop wystawił. Ale z takiej odległości siadł na dupie? Dobra, kolejną strefę, gdzie łapiemy, to jest tam przy drodze. Mamy żółty znacznik zaznaczony, 6 fragów na koncie. Więc klasa sama w sobie na razie. Jadymy dalej. Jadymy dalej, moi mili. Na pełnym bucie, nie? Żeby tutaj nie było za chwilę jakichś problemów, że ktoś nas skara przymierzy na farcie i trafi, nie daj Boże. Bo tak jak tego gościa zdjąłem, on albo musiał życia nie mieć, dostał w łeb i zginął. Albo po prostu wszedł ten taki zwiększony critical shot na karze, który gościa zdjął. Bo gość był na kasku dwójce, dostał head z dalekiej odległości mega, no i spadł, nie? Gdzie często się... jest tak, że się nie spada. Albo właśnie jest ten RNG, że całe życie wam spada, mimo tego, że gość was trafił z 10 km, nie? I gość chyba miał tego niefartownego szocika na bani. Bo niech ta fura tutaj stoi. Ręczny zaciągnięty. Porozglądajmy się. Bo ja tu widzę potencjał. Ale te domki są gówniane, Jezu, nie ma gdzie się schować. Na tej stacji. Chyba że ktoś twardo siedzi w niej. O, jest Carito, tutaj.
Mierzy, mierzy. Puf. O! Zeszło. Puf. Dostał, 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 dostał. Puf. Nie dostał teraz. A żeż no popraw mu, no. No i dupa. Z kilometra trafiłem, z bliska nie trafiłem. Tak to bywa. Znaczy trafiłem go raz tylko. I chłop nie siadł, nie? Na El Malzahara pasuje wbić ludziom. Albo na te górki przed nami. O, panie. No i pojechaliśmy. No i pojechaliśmy, ludzie. Grzyby zbierać. Dobra, tutaj wpadamy. Energol. Raz. Środek. Dwa. Energol dwa w sumie. Mamy tego więcej. Środeczek, bęk i lecimy dalej. Tutaj dla mnie nic nie ma. O, kamizelka nowa. Też taką mam. Leci drop. O, na dropie jest potencjał. A dlaczego na dropie jest potencjał? Bo może ktoś tam podejść, a mamy scope 8, z którego nie byłoby tak ciężko trafić nawet, nie? Nie chcę zestawu energetyki tylko. Zestawów to mam dużo. Troszkę amunicji jeszcze weźmy. 4 bandaże, starczy. Dobra, idę do przodu. Podejdę tutaj może kogoś. Rozwalić. Albo mnie rozwalą. Dobra, idziemy tutaj, patrzcie. Pyk, pyk. Tam czysto. Tam też. Uspokajamy gierkę. You know o co chodzi, mordeczko. Tam coś się strzela. Ty! Ale wystawiony jest. O ty, panie! Temu to odwaliło od kaski. Gili nawet ma na sobie. Niestety nam nie odwaliło. I kurczę, no nie widzę tutaj nikogo. Niepotrzebnie strzelałem. Bo tu leciał drop. Gdzieś tutaj. Jest. Wydaje mi się, że ktoś pewnie już tutaj może być celowany. Dobra, bierzemy. Trójeczki. Groza. Uhuhu. Jasna dupa. Jedzie fura. Skusi się goś na dropa. Skusi się. Dobra, czekaj, zgasił ją. O, biegnie. Uuu.
Tu wyjdzie. No pokaż się, no. Tutaj zginął. Chyba że to ten kolos zginął w strefie po prostu. Dziwne. Mega dziwne. Popatrzę tutaj troszkę jeszcze. A tylko tak troszkę zerknę. Wiecie co? Ten koleś zginął w strefie, to jest ten gość. Dziwne to było. Dobra, biegniemy do kolejnej strefy. Mało HP miał strasznie, że tak szybko spadł. Kolejna strefa jest bardzo daleko. A my ludzie mamy mały problem, bo mimo tego, że jesteśmy chyba na trójkach już, dokładnie, to nie mamy gdzie się schować. Nigdzie nie mamy tej skrytki, żadnej. Więc jak ktoś dobrze przymierzy i obczai, o co chodzi, o, patrzcie tam. Dobra, Zyniak leży. 7 kilków na koncie. Wiecie co? Komuś uratowałem dupę. Tylko przez to ratowanie dupy w tym momencie mogę stracić zaraz głowę. Bo tutaj leciała seria przepotężna. Ale tak sneaky dostał. Opłacało się to strzelić. Gorzej jakbym fraga nie zdobył. Najgorzej jak sobie tak strzelicie, sprzedacie się z infem i nie zdobędziecie fraga jeszcze żadnego. To jest wtedy, ludzie, najgorszy strzał. Groza do łapy. Co się gnoju prujesz, no? No i co się prujesz? Gdzie ty jesteś? Tutaj musisz być, bo miałeś na koncie. O, po dachu będzie biegał. Sportowiec. Wypadł. Dobra, raz dostał w dupę i on się nie wychyli drugi raz. No już jest, ludzie, wiecie. Strzał i nie wyjdę, nie wyjdę, bo pieczę. O, albo już nie wyjdzie, bo zginął. Nie wiem, jak za plecami się dzieje. Ale strefę muszę złapać. Jezus, ludzie. Nie ma opcji tego przeżyć. To jest mecz nie do wygrania w tym momencie. Wy widzicie, co tu się dzieje w tym momencie? O.
Ale full auto poszło jedno. Leci drugie. Patrzcie, ile leci w ten samochód strzałów. I gościowi nic nie jest. Gościowi nic nie jest, nie idzie go przywrócić. Aj, ta gra jest okrutna. Mam nadzieję, że wam się ludzie materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień. Zobaczmy jeszcze tutaj statystyki nasze. No dobry był mecz, open strefa. Jak widzicie, dojechali nas. Dojechali nas dosyć potężnie, że nie mieliśmy tutaj prawa ratunku jakiegoś większego. No ale mamy tutaj ludzie 847 damage'u i 7 fragów, więc dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego, cześć wam!